Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wielką moc ma zachowanie pewnych aspektów swojego życia tylko dla siebie? W tym filmie zgłębimy, jak stoicyzm, ta ponadczasowa filozofia, zachęca nas do refleksji nad znaczeniem dyskrecji. Nie chodzi tylko o zachowywanie tajemnic, ale o zrozumienie siły, godności i równowagi, które płyną z prywatności i introspekcji. Stoicyzm, równie aktualny dziś, jak w starożytności, uczy nas doceniać nasze wewnętrzne doświadczenia i świadomie decydować, co warto dzielić z innymi, a co zachować dla siebie. Od osobistych ambicji i sytuacji finansowej, po głęboko zakorzenione lęki czy sprawy rodzinne, ta filozofia oferuje potężne wskazówki, które pomagają określić, jakie aspekty naszego życia najlepiej trzymać blisko serca. W tym filmie przyjrzymy się 9 kluczowym obszarom, w których praktykowanie dyskrecji może odmienić sposób, w jaki żyjemy. W miarę jak będziemy zgłębiać kolejne tematy, dowiesz się nie tylko, jakie rzeczy warto zachować w tajemnicy, ale także, dlaczego jest to ważne i jak zastosować te zasady w codziennym życiu. Na końcu spojrzysz na prywatność z nowej perspektywy, dostrzegając, jak selektywne dzielenie się może pomóc zbudować bardziej zrównoważone, odporne i autentyczne życie. Każda lekcja, którą omówimy, będzie krokiem w kierunku rozwinięcia stoickiego sposobu myślenia, umożliwiającego życie z większym celem, godnością i wewnętrznym spokojem. Zacznijmy od tematu, który silnie rezonuje w erze mediów społecznościowych. Pierwsze, zachowaj swoje cele dla siebie. Żyjemy w świecie zdominowanym przez potrzebę zewnętrznej akceptacji, gdzie dzielenie się każdym celem w przestrzeni publicznej wydaje się niemal obowiązkowe. Stoicyzm proponuje jednak inne podejście, trzymanie swoich projektów i aspiracji w tajemnicy. Ta zasada, inspirowana mądrością stoickiego filozofa Epikteta, zachęca nas do porzucenia potrzeby aprobaty innych na rzecz skupienia się na własnym rozwoju. Wyobraź sobie, że masz cel, na przykład zdobycie nowej pracy, rozpoczęcie ćwiczeń lub naukę nowej umiejętności. Dzisiejsza norma podpowiada, by ogłosić to wszystkim, szukając wsparcia lub podziwu. Stoicyzm sugeruje jednak inną ścieżkę, pielęgnowanie celów w ciszy. Dzięki temu chronisz je przed zewnętrznymi opiniami, krytyką czy przedwczesnymi osądami. Epiktet powiedział, jeśli chcesz się poprawić, zadowól się tym, że inni uznają cię za głupca i szaleńca. Te słowa przypominają, że rozwój osobisty często wymaga decyzji, które mogą wydawać się dziwne lub błędne dla innych i to jest w porządku. Prawdziwa wolność polega na tym, by nie być niewolnikiem opinii innych. W kolejnych lekcjach dowiesz się, jak te zasady mogą odmienić inne aspekty twojego życia, prowadząc cię ku ścieżce kierowanej twoimi cnotami, a nie potrzebą zewnętrznej walidacji. Przygotuj się, by odkryć moc dyskrecji w drodze do stania się nowoczesnym stoikiem.
Drugie, powstrzymaj się od narzekania. W świecie, gdzie narzekanie stało się normą, stoicyzm oferuje kontrastujące podejście, stawianie czoła trudnościom z spokojem i bez publicznych lamentów. Ta perspektywa, głęboko zakorzeniona w mądrości Marka Aureliusza, uczy nas, że siła osobista i odporność rodzą się z prywatnego i skutecznego radzenia sobie z problemami. Stoicyzm zakłada, że narzekanie nie jest skuteczną strategią. Dysponujemy ograniczonym czasem i energią, a poświęcanie ich na użalanie się nad sobą nie przybliża nas do celów ani nie czyni nas szczęśliwszymi. Nie chodzi o to, by ignorować swoje emocje czy je tłumić, lecz o to, by stawiać im czoła z odwagą i skupieniem. Na przykład, jeśli stajesz w obliczu wyzwania w pracy lub w życiu osobistym, stoicką odpowiedzią jest refleksja nad problemem w zaciszu własnych myśli i poszukiwanie praktycznych rozwiązań, zamiast publicznego wyrażania frustracji czy szukania współczucia. Taka praktyka wzmacnia ducha, kierując energię na działania, które mogą przynieść realne zmiany, zamiast rozpraszać ją na nieproduktywne narzekanie. W erze mediów społecznościowych, gdzie wiele osób publicznie wyraża swoje frustracje, stoicyzm zachęca do introspekcji, promując niezależność emocjonalną i większe poczucie kontroli nad swoim życiem. Rezygnacja z narzekania pozwala na lepszą ocenę swoich problemów i znalezienie skutecznych rozwiązań, unikając jednocześnie utknięcia w cyklu frustracji, który nie prowadzi do rzeczywistych zmian. Przyjęcie tej postawy nie tylko poprawia zdolność do radzenia sobie z trudnościami, ale także sprzyja bardziej satysfakcjonującemu życiu, opartemu na wewnętrznej odporności i świadomym wykorzystaniu czasu oraz energii. Trzecie, sprawy finansowe. W społeczeństwie, które często mierzy sukces bogactwem i ostentacją, stoicyzm przypomina o znaczeniu zachowania spraw finansowych w prywatności. Ta perspektywa, głęboko inspirowana przez Senekę, zachęca nas do skupienia się na tym, co naprawdę ważne, życiu w skromności i odnajdywaniu spełnienia w wartościach wewnętrznych, zamiast w pogoni za bogactwem czy szukaniu uznania przez jego demonstrowanie. Bogactwo to niewola umysłu, mawiał Seneka, a to spostrzeżenie pozostaje aktualne również dzisiaj. W kulturze, która wiąże wartość osobistą z posiadanymi dobrami, stoicyzm zachęca do odrzucenia tej powierzchownej wizji. Uczy nas, by nie łączyć swojej samooceny z pieniędzmi i unikać pułapek arogancji oraz zazdrości. Podejście to nie oznacza odrzucenia sukcesu finansowego, ale zrozumienie, że nasze szczęście nie powinno od niego zależeć. Życie zgodnie ze swoimi możliwościami, docenianie prostych przyjemności i unikanie, by pieniądze stały się źródłem pychy lub rywalizacji, pozwala osiągnąć bardziej autentyczną i spokojną równowagę. Dla młodych ludzi, którzy stają w obliczu skomplikowanego świata ekonomicznego, ta lekcja jest szczególnie ważna.
Zachęca do priorytetowego traktowania rozwoju osobistego i wewnętrznego zadowolenia zamiast porównywania się z finansowymi osiągnięciami innych. Zamiast dążyć do bogactwa, aby karmić swoje ego lub imponować innym, stoicyzm sugeruje skupienie się na cnotach takich jak pokora, hojność i wdzięczność. Prawdziwe bogactwo, według stoicyzmu, nie tkwi w tym, co posiadasz, ale w tym, kim jesteś i w zdolności cieszenia się życiem takim, jakie jest. Czwarte, unikaj oceniania innych. Stoicyzm zachęca do unikania pochopnych osądów i krytyki wobec innych, co jest szczególnie ważne w dzisiejszych czasach, gdy opinie są często wyrażane w pośpiechu, bez głębszego namysłu. Marek Aureliusz podkreślał, nie nas dotykają rzeczy, ale nasze opinie o nich. To przypomnienie, że nasze reakcje mówią więcej o nas samych niż o osobach, które krytykujemy. W erze mediów społecznościowych, gdzie wiele osób szybko ocenia wybory życiowe, opinie lub błędy innych, stoicyzm nawołuje do introspekcji. Zamiast skupiać się na cudzych niedoskonałościach, stoicyzm proponuje skierowanie uwagi na własny charakter i działania. Praktykowanie umiaru stoickiego oznacza zatrzymanie się i zadanie sobie pytań. Co mnie skłania do wydawania tego osądu? Co to mówi o moich wartościach lub niepewnościach? Czy mógłbym lepiej wykorzystać swoją energię? Na przykład, zamiast krytykować błędy innych, stoik rozważy, jak poprawić własne postępowanie. Taka postawa nie tylko zapobiega niepotrzebnym konfliktom, ale także promuje głębsze zrozumienie natury ludzkiej i większą tolerancję wobec ludzkich słabości. Przyjęcie tej filozofii pozwala na życie w większej harmonii, mniej naznaczonej konfliktami, a także wspiera rozwój refleksyjnego i empatycznego charakteru. Powstrzymując się od oceniania, pozytywnie wpływamy na nasze otoczenie, promując społeczeństwo bardziej wyrozumiałe i mniej reaktywne. Piąte, detale intymne. Stoicyzm podkreśla znaczenie ochrony swojej prywatności, szczególnie w czasach, gdy granice między tym, co publiczne, a tym, co prywatne, są coraz bardziej zatarte. Unikanie nadmiernego ujawniania szczegółów intymnych to wyraz szacunku wobec siebie samego i swojej godności. Seneka mawiał, przebywaj z tymi, którzy uczynią cię lepszym człowiekiem. Przyjmuj tych, których ty sam możesz poprawić. To przesłanie podkreśla znaczenie relacji opartych na wzajemnym szacunku i rozwoju, w przeciwieństwie do powierzchownych czy przypadkowych interakcji. W dzisiejszych czasach, gdy media społecznościowe normalizują dzielenie się osobistymi aspektami życia z szeroką, często nieznajomą publicznością, stoicyzm przypomina, że takie działania mogą naruszyć naszą stabilność emocjonalną i naszą narrację osobistą. Wybierając starannie, co i z kim się dzielimy, chronimy swoją prywatność, wzmacniamy poczucie własnej wartości i autonomię. To nie oznacza izolacji czy unikania relacji, ale stawianie na znaczące więzi, w których nie czujemy potrzeby nadmiernego otwierania się dla uzyskania aprobaty.
Otaczanie się ludźmi, którzy cenią nasz rozwój i szanują naszą prywatność, sprzyja głębszym i bardziej autentycznym relacjom. Stoickie podejście do prywatności to równowaga bycie otwartym i szczerym, nie rezygnując jednocześnie z prawa do zachowania swoich doświadczeń w sferze osobistej. Taki balans prowadzi do zdrowszego i pełniejszego życia. Szóste, słabości i lęki. Stoicyzm uczy, by nasze słabości i lęki traktować z rozwagą i celowością, unikając ich nadmiernego eksponowania. Nie chodzi o ich tłumienie, lecz o refleksję i mądre podejście. Jak zauważył Seneka, kto boi się śmierci, nigdy nie uczyni nic godnego człowieka żyjącego. To przypomina, że poddawanie się lękom odciąga nas od odważnego i znaczącego życia. Współcześnie, gdy otwarte wyrażanie emocji postrzegane jest jako autentyczność, stoicyzm proponuje równowagę. Rozpoznanie swoich lęków, refleksja nad nimi i dzielenie się nimi jedynie z osobami godnymi zaufania pozwala na osobisty rozwój, jednocześnie unikając niepotrzebnego ujawniania wrażliwych obszarów życia. Na przykład, w obliczu głębokiego lęku, stoik najpierw analizuje jego przyczyny i wpływ na życie. Jeśli to konieczne, szuka wsparcia u bliskiego przyjaciela, mentora czy członka rodziny. Taki proces pomaga nie tylko lepiej zrozumieć swoje obawy, ale także skuteczniej się z nimi mierzyć. Introspekcja stoicka pozwala odróżnić lęki racjonalne od irracjonalnych, prowadząc do świadomego pokonywania trudności. Takie podejście wzmacnia charakter i uczy radzenia sobie z wyzwaniami z odpornością i rozwagą. Siódme, twoja filantropia. Pokora jest kluczowym elementem stoickiego podejścia do filantropii. Stoicyzm promuje akt dawania bez oczekiwania uznania czy pochwały. Marek Aureliusz stwierdził, prawdziwa hojność to dar ofiarowany dobrowolnie i z czystej miłości, bez zobowiązań, bez oczekiwań. W czasach, gdy działania charytatywne są często szeroko nagłaśniane, stoicyzm zachęca do odkrywania czystego altruizmu. Prawdziwa wartość hojności tkwi w pozytywnym wpływie na innych, a nie w widoczności samego aktu. Stoicyzm nakłania do pomagania z miejsca współczucia, porzucając pragnienie zewnętrznej walidacji. Na przykład anonimowa darowizna lub cichy akt życzliwości idealnie odzwierciedlają ten ideał stoicki. Unikając potrzeby uznania, upewniamy się, że nasze działania wynikają wyłącznie z chęci niesienia pomocy, co wzmacnia szczerość naszych intencji. Ten sposób myślenia jest szczególnie ważny dla młodych ludzi pragnących pozytywnie wpływać na swoje społeczności. Uczy, że wartość filantropii nie leży w uzyskanej uwadze, ale w rzeczywistej różnicy, jaką można wprowadzić w życiu innych. Praktykowanie dyskretnej hojności pozwala kultywować pokorę i sprzyja dawaniu, które jest autentyczne i głęboko znaczące. Stoicyzm przypomina, że prawdziwie altruistyczne działania nie wymagają publiczności ani nagrody.
Chodzi o dawanie z serca, z myślą o korzyściach dla innych, bez żadnych warunków. To podejście nie tylko wzbogaca społeczność, ale także przyczynia się do naszego własnego rozwoju osobistego. Ósma. Prywatność rodzinna. Jeśli chodzi o problemy rodzinne, stoicyzm podkreśla znaczenie ich rozwiązywania z dyskrecją i szacunkiem. Seneka ostrzegał, kto pierze swoje brudy publicznie, nie ma poczucia rodzinnej godności. W czasach, gdy problemy osobiste często są upubliczniane w mediach społecznościowych, ta nauka przypomina o wartości prywatności i jedności rodzinnej. Problemy rodzinne, z natury skomplikowane, najlepiej rozwiązywać w intymnym i szanującym otoczeniu. Dzielenie się nimi publicznie może osłabić zaufanie i dodać niepotrzebnych konfliktów. Stoicyzm radzi, by w razie potrzeby szukać pomocy zewnętrznej w sposób przemyślany i dyskretny. Takie podejście wzmacnia relacje rodzinne, promując jednocześnie charakter pełen szacunku, dyskrecji i odpowiedzialności. Te cechy są kluczowe w budowaniu harmonijnych więzi zarówno w rodzinie, jak i poza nią. Dziewiąte. Kontroluj swoje emocjonalne reakcje. Stoicyzm kładzie nacisk na siłę kontroli nad naszymi emocjonalnymi reakcjami na zewnętrzne okoliczności. Główną ideą jest to, że nie same wydarzenia nas dotykają, ale nasze interpretacje i reakcje na nie. Epiktet powiedział, nie niepokoją nas rzeczy, ale nasze opinie o nich. W świecie pełnym ciągłych bodźców i niespodziewanych wyzwań umiejętność zachowania spokoju i mądrego reagowania jest nieocenioną zdolnością. Stoicyzm nie sugeruje tłumienia emocji, lecz ich zrozumienie, ocenę i świadome decydowanie, jak na nie odpowiedzieć. Na przykład, gdy napotykasz trudności w pracy, stoik zamiast wybuchać złością lub frustracją, najpierw analizuje sytuację i próbuje znaleźć konstruktywne rozwiązanie. Ta praktyka nie tylko chroni nas przed niepotrzebnym stresem, ale także wzmacnia nasze umiejętności radzenia sobie z problemami. Dzięki stoickiemu podejściu możemy budować wewnętrzną odporność, co pozwala nam żyć spokojniej i bardziej harmonijnie, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Razem omówiliśmy 9 kluczowych aspektów, które stoicyzm zachęca nas do zachowania w prywatności, aby żyć bardziej zrównoważonym, autentycznym i świadomym życiem. Od naszych osobistych celów i spraw finansowych, przez obawy, osądy, aż po reakcje emocjonalne, każdy z tych tematów podkreśla siłę dyskrecji i introspekcji. Praktykując powściągliwość w tych obszarach, chronimy naszą godność i wewnętrzny spokój, jednocześnie budując autentyczne relacje i większą odporność na wyzwania życia. Stoicyzm przypomina nam, że prawdziwa siła tkwi w tym, czego nie pokazujemy, w świadomych wyborach, które pozwalają priorytetowo traktować nasze emocjonalne dobro i rozwój osobisty, zamiast szukać zewnętrznej akceptacji.
Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz dalej uczyć się, jak stosować te cenne lekcje w codziennym życiu, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Dziękujemy, że towarzyszysz nam w tej podróży ku pełniejszemu i bardziej świadomemu życiu.